Nie wiem, kto uznał, że mi się to uda. Dzień dobry, moi drodzy, ja jestem Iza i witam się z wami w dzisiejszym filmie na moim kanale. Na waszą prośbę, którą wyraziliście na moim kanale nadawczym na Instagramie, gdzie zresztą bardzo serdecznie was zapraszam, nagrywamy dzisiaj TBR do końca roku. Wczoraj jak się tak nad tym zastanawiałam i zobaczyłam, ile książek spisałam sobie w telefonie, dlatego że wszystko mam tutaj, pomyślałam sobie, że na dobrą sprawę to nie jest do końca TBR i gdybym miała jakoś tak edytować tę nazwę po swojemu, to nazwałabym to TBPR, czyli To Be Potentially Read, czyli książki do potencjalnego przeczytania. Więc tym sposobem stworzyłam sobie listę prawie 30 książek do przeczytania do końca tego roku. Patrząc na to, jak idą mi miesięcznie moje wyniki, jeśli chodzi o ilość przeczytanych książek, ta liczba... Nie wiem, kto uznał, że to się uda i że to jest w ogóle sensowny pomysł, żeby wpisywać na tę listę aż tak dużo książek. Ale w ostatnim czasie wydarzyło się tak dużo nieprawdopodobnych rzeczy, że... Zaczniemy sobie trochę nietypowo, dlatego że to nie są książki, które mam w planie czytać, tylko to są książki, które już aktualnie czytam. One już są na mojej liście aktualnie czytanych książek, ale stwierdziłam, że warto jest tutaj o nich powiedzieć, ponieważ pojawi się oddzielny film, w którym będę kończyć wszystkie te książki, o których teraz Wam powiem, więc jeżeli którakolwiek z nich Was interesuje, to polecam, żebyście ze mną zostali, dlatego że ten film pojawi się prawdopodobnie jako następny albo jako jeszcze następny. Zaczynamy od Familiar Leigh Bardugo. To będzie prawdopodobnie niepopularna opinia, chociaż wiem, że ta książka dzieli czytelników niesamowicie. To jest książka, której akcja dzieje się w złotym wieku Hiszpanii. Mamy główną bohaterkę, która jest pomywaczką, służącą, pracuje dla pary, która, no umówmy się, nie traktuje jej dobrze, ale jednocześnie ma ona pewne zdolności, które pozwalają jej naprawiać rzeczy poprzez, powiedzmy, magię słów, tak to nazwijmy. Ogólnie do tej pory niezbyt mi się podoba. Dalej mamy Ziemię Jednorożca, podróż po Szkocji Patrycji Bukalskiej. Tutaj również jestem w trakcie tej książki i sam początek mnie urzekł strasznie. Fragmenty, które brzmią jak pamiętnik z podróży autorki, są fenomenalne. Są napisane takim językiem, że ja dosłownie czułam się, jakbym tam była. No i pojawiły się później konteksty historyczne. I te konteksty historyczne już są pozbawione niestety tego urzekającego stylu pisania. Z wiedzą pani autorki jest to łatwe do przedstawienia, ale z wiedzą takiego szarego człowieka jak ja, który nie ma o tych tematach pojęcia, no nie jest to tak proste do przyswojenia. Dalej mamy Hyperiona, o którym nie wiem już, który raz słyszycie u mnie na kanale, dlatego że jest to książka, którą ja zaczęłam pod koniec lipca i na dobrą sprawę zachwyciłam się pierwszymi dwoma rozdziałami i od tamtego czasu jej nie ruszyłam, więc albo będę do niej wracać, cofając się o jeden rozdział, albo w ogóle przeczytam wszystko od początku, bo to jest książka, w której już na samym początku poznajecie bardzo dużo różnych bohaterów. Wszyscy ci bohaterowie mają wziąć udział w ekspedycji właśnie na Hyperiona. Jest to bardzo niebezpieczna planeta i mają oni odwiedzić miejsce, które spełnia życzenia.
Ale tylko jedna osoba ma stamtąd powrócić. Więc jest to mega ciekawy koncept. Dan Simmons już zdążył mnie tą książką zaskoczyć na bardzo, bardzo wczesnym etapie, więc prawdopodobnie nie chcąc psuć sobie zabawy, będę chciała po prostu zacząć ją od nowa. Kolejna książka to Tajemna historia. Tutaj myślę, że nikogo nie zdziwię, ponieważ ja już wspominałam Wam w filmie ze Szkocji, że czytam tę książkę, aczkolwiek nie ukrywam, że chciałabym ją sobie zostawić na sam koniec tego zestawienia, z tego względu, że chciałabym w 100% się jej poświęcić. Nie chciałabym przeplatać jej innymi książkami, no ale też nie będę Wam mówiła, o czym jest Tajemna historia, bo słyszałam, że lepiej jest podejść do tej książki bez jakiejś konkretnej wiedzy. Dalej mamy A Song to Drown Rivers, czyli książkę, która wychodzi nakładem wydawnictwa Vesper w październiku. Nie mam zielonego pojęcia o tej książce, jeśli chodzi o fabułę, jeśli chodzi o gatunek. Jedyne co, to domyślam się, że jest to fantasy, ewentualnie z jakimś wątkiem romantycznym. Słyszałam, że jest bardzo dobrze ta książka odbierana za granicą i to tyle, co wiem. Oprócz tego sama autorka już wydawała u nas książki, tutaj Wam zresztą wkleję kilka tytułów jej autorstwa, więc jeżeli te książki Wam się podobały, to obstawiam, że bagaż emocjonalny i podejście do relacji między bohaterami może być w przypadku tej książki również podobne. I na sam koniec dałam Buntowniczki, czyli biografię Mary Shelley oraz Mary Wollstonecraft. To jest biografia, która jest napisana w sposób powiedzmy lekko fabularyzowany, ale to nie jest fabularyzacja samych wydarzeń. Wydaje mi się, że tam nic nie zostało dodane od autorki, ale sposób, w jaki jest to napisane, język, jaki został tutaj użyty, wydaje się być bardziej związany z właśnie taką powieścią fabularną niż z samą biografią. Bardzo często tutaj autorka dywaguje na temat tego, jak mogli czuć się bohaterowie w danym momencie, jak ta scenka, w której miało miejsce pewne wydarzenie, mogła wyglądać z perspektywy na przykład estetycznej, z perspektywy pogodowej. Naprawdę fenomenalnie się to czyta. W tym miejscu kończymy segment książek, które aktualnie czytam i przechodzimy do jednej książki, która powiedzmy, że jest w swojej kategorii sama, dlatego że jest to kategoria reready. Ja planowałam kilka rereadów w tym roku, ale umówmy się, jest jeden, który traktuję bardzo priorytetowo i to jest oczywiście Frankenstein Mary Shelley. Po pierwsze dlatego, że już 7 listopada pojawi się na Netflixie film autorstwa Guillermo del Toro, który właśnie opowiada historię monstrum. Oprócz tego, że ja tym filmem byłam już zainteresowana wcześniej, to w momencie, w którym ukazały się zwiastuny, obsada, zdjęcia, muzyka, ja już po prostu wiedziałam, że ja po prostu przepadnę. No i do tego wszystkiego doszło nowe wydanie Frankensteina z wydawnictwa Materia, które jak ja zobaczyłam, od razu skojarzyło mi się z moim wydaniem, które również posiadam w domu, dlatego że to jest wydanie właśnie kupione z zagranicy, tylko że zmienione pod względem kolorystycznym. To jest jedno z moich ulubionych wydań, więc jeżeli szukaliście ładnego wydania Frankensteina, to teraz zdecydowanie będziecie mieli w czym wybierać. I teraz przechodzimy do książek, które mam na moim fizycznym TBR-ze. Chciałabym przeczytać je po raz pierwszy. Pozostając jeszcze przez chwilę w temacie Frankensteina, wpisałam sobie tutaj Mary Shelley, Narodziny Frankensteina. To jest ponownie książka, która nie wiem, Czy jest fabularyzowana? Czy nie jest fabularyzowana? Czy jest jakąś wariacją na temat tego, jak Mary Shelley pisała Frankensteina, co się wtedy działo w jej życiu, bo zdecydowanie nie jest to biografia. Więc jeżeli ktoś już miał do czynienia z tą książką, to ja bardzo chętnie się dowiem, bo z tego co pamiętam, ja przeczytałam bodajże pierwszy rozdział i odłożyłam. Miecz Kaigenu, słuchajcie, Miecz Kaigenu pojawił się na moim TBR-ze już kiedy planowałam go na początku tego roku, ale jeszcze wtedy nie wiedziałam, że zanim przeczytam Miecz Kaigenu, uda mi się przeczytać Krew nad Jasną Przystanią, czyli inną książkę tej autorki, drugą książkę tej autorki, która ukaże się w wydawnictwie Vesper właśnie w październiku. Przepadłam, moi drodzy, przepadłam. Na pewno będę robiła reread, więc w sumie to na dobrą sprawę powinnam do kategorii reready wrzucić jeszcze Krew nad Jasną Przystanią M.L. Wong. Nieistotne. Będę tę książkę rereadować i na pewno chciałabym sięgnąć po Miecz Kaigenu, żeby mieć po prostu rozeznanie w tych dwóch książkach i zobaczyć, czy ta autorka rzeczywiście pisze książki dla mnie, czy to był po prostu jeden fartowny strzał. Dalej mamy premierę Fabryki Słów, mamy tutaj Gwiazdy w łańcuchach. To jest książka, na którą wiem, że bardzo dużo osób czeka. Ja również na nią czekam, dlatego że miałam okazję czytać początek tej książki, kiedy ona była jeszcze w trakcie tłumaczenia. Ma to bardzo ciekawy koncept na świat, bo z jednej strony jest to coś powtarzalnego, dlatego że wszyscy wiemy, na jakiej zasadzie działają dystopie, więc bardzo dużo osób może powiedzieć, że ta książka jest podobna do Igrzysk Śmierci, dlatego że w tym świecie osoby, które popełniły pewne zbrodnie, a nawet jeżeli ich nie popełniły, to zostały o nie oskarżone, zostają wysłane na arenę, powiedzmy na taką arenę gladiatorską i oczywiście ku uciesze tłumów to wszystko jest transmitowane i jest zrobiona z tego po prostu rozrywka. A słyszałam, że oprócz tego, że to jest bardzo dobra dystopia, to filozoficznie też dosięga pewnych głębokich tematów, a ja lubię, kiedy książki robią jedno i drugie jednocześnie. Dalej mamy Dziedzictwo Asherów, czyli książkę, którą ja zaczęłam już w tamtym roku właśnie w okresie jesiennym. A patrząc na to, że ja w tamtym roku byłam bardzo mocno zaangażowana w nawet nie to, że twórczość Edgara Allana Poego, ale utwory, które były inspirowane jego twórczością, między innymi seriale Michaela Flanagana. No i oczywiście Co porusza martwych, T. Kingfisher, to również była jedna z tych książek i to była zresztą chyba jedna z moich ulubionych książek poprzedniego roku, więc spodziewam się, że Dziedzictwo Asherów również trafi do tej puli. Dalej mamy przypowieść o siewcy Octavii Butler. Octavia Butler to jest autorka, o której ja nie wiem praktycznie nic. Słyszałam, że jej książki są dosyć powtarzalne, jeśli chodzi o to, jakie motywy się tam pojawiają, ale jeśli chodzi o fabułę i sposób ich przedstawienia, to są naprawdę bardzo różnorodne. Patrząc na to, że już kolejna książka Octavii, czyli Xenogenesis, pojawiła się ostatnio nakładem wydawnictwa Vesper, stwierdziłam, że przypowieść o siewcy jest czymś, co chciałabym poznać prędzej czy później, z naciskiem na prędzej niż później. Dlatego też wpisałam sobie tę książkę na tę listę, dlatego że jest to post-apo, które po części, jeśli chodzi o czas jego trwania, rozgrywa się w czasach, w których aktualnie żyjemy. Czas Krwawego Księżyca to również jest książka, która pojawiła się na moim TBR-ze na ten rok, kiedy układałam go na początku tego roku. W głównej mierze zainspirowałam się faktem, że bardzo chciałam zapoznać się z filmem o tym samym tytule, który został nakręcony bodajże rok bądź 2 lata temu. Wydaje mi się, że tutaj padła jakaś statuetka. Na pewno był nominowany do Oscarów w 2024 roku, więc wydaje mi się, że 2 lata temu ten film się ukazał, ale patrząc na to, że ja bardzo lubię czytać i bardzo dużą satysfakcję sprawia mi poznanie najpierw tekstu źródłowego, zanim zapoznam się z potencjalną ekranizacją bądź adaptacją, to stwierdziłam, że zanim obejrzę film, chciałabym przeczytać książkę. Zatruty kielich, czyli książka, o której mam wrażenie, że w Polsce nie jest wcale aż tak głośno. Ja się w nią zaopatrzyłam tak naprawdę już w pierwsze dni września. Stwierdziłam, że we wrześniu mogę kupować książki, w październiku stwierdziłam, że wolałabym się ograniczyć w tej kwestii. Zatruty kielich dostał w tym roku nagrodę, której aktualnie nazwy nie pamiętam, bardzo możliwe, że był to Booker, ale mogę się mylić, więc jeżeli się mylę, to wam tutaj napiszę, jeżeli nie, to znaczy, że jestem nieomylna. Zatruty kielich ma być bardziej po tej stronie rozrywkowego fantasy, ale rozrywkowego fantasy z motywem rozwiązywania zagadki, co uważam, że jest naprawdę fajne i potrzebuję tego. Słyszałam, że jeszcze w tym roku ma się pojawić u nas na polskim rynku tom drugi. Doszły mnie niestety słuchy, że na trzeci tom będziemy musieli jeszcze trochę poczekać, dlatego że autor po konsultacji z redaktorem wyrzucił cały draft trzeciego tomu. Dziewiąty dom Leigh Bardugo, czyli pierwszy tom na ten moment dylogii. Nie wiem, czy to ma być dłuższa seria, czy to ma być trylogia. Ja miałam podejście do tej książki rok albo 2 lata temu, poddałam się po jakichś 30 albo 60 stronach, już teraz nie pamiętam, ale po przeczytaniu Katabazy stwierdziłam, że to jest jedna z tych książek, która bardzo kojarzy mi się z Katabazą, bo jednak zapoznałam się z małym, ale jednak fragmentem Dziewiątego Domu i oznacza to, że mniej więcej wyczuwam klimat, w jakim te książki są pisane i mam wrażenie, że Dziewiąty Dom właśnie może być podobny do Katabazy, a tak się składa, że ja aktualnie mam fazę właśnie na takie książki, więc możliwe, że o Dziewiątym Domu usłyszycie już niedługo na moim kanale. Dalej coś, co również pojawiło się na moim TBR-ze, tylko że nie z mojej woli, zostało mi wybrane przez moją znajomą ze studiów. Mam tutaj na myśli Małe życie. Kolejna gruba książka. Teraz będziemy mieli dwie grube książki. Podobnie jak Tajemna historia, myślę, że nie muszę Wam mówić, o czym jest ta książka. Jedyne co wiemy, to to, że ta książka niesamowicie polaryzuje czytelników. Albo ludzie ją uwielbiają i czytają ją po milion razy, sprawiając, że muszą później dodatkowo płacić za terapię, albo ludzie jej po prostu nienawidzą i twierdzą, że autorka po prostu znęca się nad swoimi głównymi bohaterami bez powodu. Ja chcę się o tym przekonać. Czuję, że to jest moment, w którym jestem gotowa na przeczytanie tej książki, na dowiedzenie się, o co tak naprawdę w niej chodzi, dlaczego ludzie na niej płaczą, dlatego że jakimś cudem udało mi się uniknąć większych spoilerów na temat fabuły. Wydaje mi się, że znam mniej więcej zakończenie, ale to, w jaki sposób do niego dochodzi, a ta książka jest dosyć długa, nie jest mi znane, więc mam nadzieję, że to pomoże mi w tej przeprawie. A jeżeli już mówimy o grubych książkach, mam tutaj również Alchemist, czyli książkę, o której jeżeli wszystko dobrze pójdzie, pojawi się oddzielny film na kanale. Chciałabym ją omówić jako osoba, która nigdy w życiu nie miała dostępu do portalu, jakim jest AO3, nigdy w życiu nie była częścią tej społeczności. Ja też nigdy nie czytałam fanfików, może to źle, ale mam wrażenie, że ominął mnie pewien etap w moim życiu, więc chciałabym na pewno omówić tę książkę jako osoba postronna, osoba, która nigdy wcześniej nie miała do czynienia z uniwersum stworzonym właśnie przez tę autorkę, no i zobaczyć, czy ta książka stoi na własnych nogach. Wpisałam sobie na tę listę jedną biografię. Mimo tego, że w ostatnim czasie pojawiły się dwie, które mnie interesowały, to stwierdziłam, że z racji na zbliżającą się premierę filmu o Franzu Kafce, który dodatkowo będzie prawdopodobnie kandydatem do Oscarów naszym polskim, mam tutaj Franz Kafka Koszmar Rozumu, czyli biografię Franza Kafki. I ja wiem, że czytanie biografii Franza Kafki nie równa się zaczynania przygody z jego twórczością, ale nie wiem, czy rozpoczynanie przygody od poznawania całego jego życia, zanim zabiorę się za jakiekolwiek jego książki, jest dobrym pomysłem. Możecie dać mi znać, dlatego że tuż za tą książką wpisałam sobie Listy do Mileny i tutaj już autorem oczywiście Franz Kafka. Zastanawiałam się, po jaką książkę Franza Kafki chciałabym sięgnąć w pierwszej kolejności i szczerze miałam problem, jeśli chodzi o powieści, więc stwierdziłam, że listy będą dobrym pomysłem. Kolejna książka. I tutaj możecie być zaskoczeni, dlatego że wpisałam sobie na tę listę thriller, horror, wydaje mi się, że to jest thriller. Mam tutaj To jest nasz dom. I co jest najciekawsze, to jest sytuacja, w której ja dowiedziałam się o tej książce pod kompletnie innym tytułem, dlatego że ja pierwszy raz usłyszałam o niej za granicą. I o tej książce było tak cicho w Polsce, że szczerze mówiąc, jak się dowiedziałam, że ta książka w ogóle wyszła w Polsce, to byłam w ciężkim szoku. Jest to historia o parze, która wprowadza się do domu na jakimś odludziu, prawdopodobnie w jakimś lesie, z dala od cywilizacji, i w momencie, w którym główna bohaterka zostaje sama, przed jej drzwiami pojawia się rodzina, która twierdzi, że oni tu kiedyś mieszkali i oni bardzo chcieliby zobaczyć, jak wygląda teraz ten dom i odgrzebać swoje stare wspomnienia związane z tym domem. Więc główna bohaterka postanawia wpuścić ich do środka i wtedy dzieje się chryja. Jestem w ogóle zdziwiona teraz, jak tak patrzę na tę listę, że na tej liście jest tylko jeden romans. A tak naprawdę to nie jest romans, tylko to jest romantazy, bo wychodzi Mate, czyli drugi tom Bright Ali Hazelwood. Wydaje mi się, że pamiętam, o których bohaterach będzie ta książka, ponieważ tutaj mamy do czynienia z uniwersum wampiry, wilkołaki, więc prawdopodobnie w tę stronę również pójdzie Ali Hazelwood w tym drugim tomie. Zostały nam ostatnie 4 książki, ale to są bardzo ważne książki, dlatego że wszystkie z nich umieściłam na tej liście z myślą o filmie, który będę dla Was nagrywać, mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu, ale z racji tego, że 3 z tych książek są w języku angielskim i nie należą do najkrótszych, to Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest to mój cel na ten rok na pewno, żeby ten film dla Was nagrać. Po pierwsze, mam tutaj Immortal Dark. Książka, o której było bardzo głośno za granicą, później było o niej bardzo głośno w Polsce. Pamiętam, że jak wydawnictwo ogłosiło, że będą tę książkę wydawać, to ja się strasznie na nią podjarałam. Nawet, słuchajcie, doszło do sytuacji, w której ja czytałam Immortal Dark przedpremierowo pod patronat, ale tego patronatu nie wzięłam, dlatego że po pierwsze, albo miałam wtedy zastój czytelniczy i absolutnie nic mi się nie podobało, albo druga opcja, coś było nie tak z tym tekstem. W sensie on był jakoś tak dziwnie skonstruowany i te zdania były jakoś tak bardzo nie po ludzku posklejane, że kompletnie nieintuicyjnie mi się to czytało. Ale przekonamy się o tym, bo będę do tej książki wracać. Dalej mamy The Buffalo Hunter Hunter i tutaj powiem Wam jeszcze mniej niż w przypadku Immortal Dark. To jest książka, o której jest bardzo też głośno za granicą i co jest w ogóle zabawne, nigdy w życiu nie widziałam, żeby ktokolwiek je czytał. I w momencie, w którym wróciłam do Polski, nagle się okazuje, że osoby, które na co dzień oglądam, albo są w trakcie czytania tych książek, albo już skończyły te książki, ale na szczęście większość opinii jest bardzo, bardzo pozytywna, co mnie niezwykle cieszy i napawa optymizmem. Dalej mamy The Reformatory i to jest książka tajemnica. To jest książka, która ma bardzo wysokie noty na Goodreads. To jest książka, której chyba nie czytała żadna osoba, którą znam. To jest książka, która jest chyba najgrubsza z tych wszystkich, tak mi się kojarzy. Ja nawet nie wiem, jaki to jest gatunek literacki. Wiem, że akcja dzieje się na Florydzie i że dzieje się w czasach, kiedy popularną osobą jest Jim Crow. Jeżeli oglądaliście Grzeszników albo znacie się na historii Stanów Zjednoczonych, to możecie się domyślać, kim był ten pan. I na sam koniec ostatnia książka, również o wampirach, Vampires of El Norte. Jedna książka tej autorki pojawiła się już na naszym polskim rynku i jest to Hacienda z wydawnictwa Mowa. Jeśli chodzi o tę książkę, mamy tutaj historię, która jest uznawana za horror. Ja w momencie, w którym kupowałam tę książkę, znalazłam ją w dziale z horrorami. Ale z tego, co słyszałam po różnych opiniach, jest tutaj dużo więcej romansu aniżeli horroru. Horrorowym elementem są tytułowe wampiry, które, no tak jak w przypadku wampirów popularnych w ostatnich latach, czyli takie jak w Zmierzchu, albo takie jak w Żmii i Skrzydłach Nocy na przykład, no to to zdecydowanie nie są takie wampiry. To są takie wampiry, które ewidentnie są martwe i chcielibyście, żeby pozostały <laughs> martwe, więc zobaczymy, jak mi się spodoba. Mam nadzieję, że będę bawić się świetnie. Jeżeli mieliście okazję czytać którąkolwiek z tych książek wcześniej i macie na jej temat coś do powiedzenia, albo na przykład chcecie usłyszeć moją opinię na temat którejś z nich, to zapraszam Was do sekcji komentarzy, dlatego że to na pewno pomoże mi spriorytetyzować, za które książki powinnam zabrać się w pierwszej kolejności. Tymczasem, moi drodzy, ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Dajcie mi oczywiście znać, jakie Wy książki planujecie przeczytać do końca tego roku i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!